Cześć, witajcie. Tak jak Wam obiecałem, przyjrzymy się dzisiaj pierwszemu z pojazdów, który możemy zdobyć. A jest to nic innego jak Kampfpanzer pięćdziesiąt T. Tak jest, ten pojazd. Słuchajcie, szczerze mogę teraz powiedzieć, że jest to niesamowity następca tego oto pojazdu. Jak doskonale wiecie, E pięćdziesiąt strasznie znerfili. Leopard, bardzo dobry pojazd, ale nie możemy sobie aż tyle pozwolić, co tym pojazdem. Słuchajcie, dla mnie <laughs> jest to naprawdę obecnie chyba król dziewiątego tieru. Powiem Wam szczerze, że pograłem tym pojazdem i jestem naprawdę zaskoczony, jak fajną maszynką jest P Z pięćdziesiąt T. Zawsze uwielbiałem grać na dziewiątym tierze tym pojazdem, Batchatem dwadzieścia pięć T A P, ale po jakimś czasie on dostał, nie wiem, jakieś zmiany, coś tam w nim grzebali i pojazd dla mnie teraz zupełnie jest inny niż wcześniej. I szczerze Wam powiem, ciężko było znaleźć taką dziewiątkę, gdzie mógłbym sobie bez problemu pograć, a mam ich naprawdę dość sporo i praktycznie wszystkie wbite trzy odznaki biegłości, jeśli chodzi oczywiście o czołgi średnie. No, oprócz tego Lorkę też posiadam, od czasu do czasu nią zagrywam, ale zdecydowanie chyba wolę grać Batchatem dwadzieścia pięć T A P. Ale słuchajcie, najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o tą nagrodę. Nie zastanawiajcie się, warto, naprawdę warto. Pojazd jak dla mnie naprawdę wymiata. Mamy twardą wieżę, mamy naprawdę niezły kadłub, gdzie również potrafi odbić i tutaj jeszcze mamy bardzo fajne działko. Patrząc ogólnie na kadłub, bardzo przypomina Progetto sześćdziesiąt pięć, czyli dziesiąty tier włoski, ale wieża jest, nie wiem praktycznie od jakiego pojazdu. W każdym bądź razie jest ta wieża naprawdę bardzo twarda. Sami zobaczcie na ten pancerz. Zobaczcie tutaj, co się dzieje. Ona nie ma aż tak wiele słabych miejsc na górze. No musimy naprawdę bardzo mocno przymierzyć, żebyśmy trafili tutaj w ten taki karabinek czy coś, ale nie jest łatwo. Kolejna rzecz, kadłubem ten pojazd może również sporo odbić. Zresztą sami zobaczycie w bitwach. Jak doskonale wiecie, uwielbiałem grać E pięćdziesiąt, ale po nerfie, niesamowitym nerfie. Zresztą sami zobaczcie, jak Wargaming potraktował ten pojazd. Nie wiem, dlaczego akurat tak aż mocno potraktował ten pojazd. Zobaczcie na to. Penetracja dwieście dwadzieścia, dwieście siedemdziesiąt. To nie jest nic specjalnego, ale to nie chodzi nawet o to, bo E pięćdziesiąt dawała sobie radę na tej penetracji. Uszkodzenie mamy trzysta dziewięćdziesiąt, tutaj działo jest sto pięć milimetrów, tyle że Wsadzili swoje brudne łapska i zmienili czas celowania. trzy sekundy. To jest naprawdę coś niesamowitego, jeśli chodzi o pojazd niemiecki. Owszem, E pięćdziesiąt nadrabiała pancerzem, a szczerze powiem, pojazd nie był mocno jakiś bardzo O P w porównaniu do innych dziewiątek i powiem wam szczerze, naprawdę było ciężko znaleźć dobrą dziewiątkę, gdzie mogliśmy non-stop siedzieć, a patrząc na tego P Z-a, mógłbym z niego nie wysiadać. Świetna maszyna. Zobaczmy parametry tak na szybko i zaraz wam przedstawię bitwy. dwieście sześćdziesiąt osiem mamy na podstawie, tak samo jak na Leopardzie P T A. Tutaj, jeśli chodzi o pociski premium, mamy trzysta dziesięć, na Leopardzie mamy trzysta trzydzieści i zobaczcie, tutaj jest działo sto pięć milimetrów. Uszkodzenia mamy mniejsze niż na Leopardzie, ale mamy krótszy przeładunek. Tak więc jest różnica w porównaniu do Leoparda, ale Leopard nie ma tak twardej wieży, dwieście pięćdziesiąt z przodu. Słuchajcie, to jest naprawdę coś niesamowitego, ten pojazd. Opuszczanie działa jest minus osiem stopni, naprawdę to w ogóle nie przeszkadza. Jeśli chodzi o mobilność, również nie jest źle. Porównując pojazd z Leopardem P T A, tutaj mamy sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, tak więc nie jest źle. Współczynnik może nie zachwyca, ale osiemnaście koni na tonę również nie jest to słabą wartością, tak więc jest naprawdę mega. Dodatkowo, słuchajcie, co mi się najbardziej w tym pojeździe podoba. Zobaczcie na prędkość pocisków. tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem metrów na sekundę. To jest naprawdę coś niesamowitego. Nawet na pociskach tych hitach mamy tysiąc sto siedemdziesiąt trzy. Na Leopardzie mamy również takie same wartości, jeśli chodzi właśnie o prędkość pocisków, ale zobaczcie na pancerz. To jest typowy rasowy snajper. Słuchajcie, jeśli chodzi zaś o E pięćdziesiąt, tysiąc dwieście, na A P C R-ze mamy aż tysiąc pięćset, tyle że czas skupiania trzy sekundy. Naprawdę ten pojazd obecnie jest, można powiedzieć, bardzo, bardzo rzadko spotykany. Tak więc słuchajcie, przedstawię Wam tylko dwie bitwy i sami zobaczycie, jak pojazd się spisuje i czy warto o niego walczyć. Ja szczerze powiem, warto. Naprawdę jestem zachwycony tym pojazdem. Świetna maszynka. Wargaming podarował mi ten pojazd do testów, tak samo jak i T dziewięćdziesiąt pięć E sześć. Ten pojazd również już posiadam. Te dwa pojazdy tylko prosiłem, no bo oczywiście niszczarkę posiadam, tak więc tutaj akurat nie miałem czego porównywać. Jest to to samo, co praktycznie mam, a tych pojazdów nie posiadałem, dlatego poprosiłem o pojazdy do testu. Tak więc pierwszy raz zobaczycie P Z w akcji na moim kanale. Zapraszam. Wielu z Was pyta mnie w komentarzach pod wczorajszym materiałem, jak zdobywać punkty. Słuchajcie, mamy operację w grze. Wchodzicie w operację i tam jest wszystko wyszczególnione. Jest tych operacji naprawdę sporo do zdobywania punktów. Ja już chyba jestem na jedenastym czy na dziesiątym levelu, coś takiego na tym poziomie. Tak więc to praktycznie samo wpada, samo nam się wbija. Chyba najlepsza tam widziałem operacja jest, musimy wbić pięćdziesiąt tysięcy uszkodzeń i mamy za to chyba najwięcej punktów, o ile dobrze kojarzę. Ja szczerze powiem, nie zaglądam tam non-stop, samo mi się to po, po prostu robi i to wszystko. Bitwa na mapie Piaszczysta Rzeka jest no, ciut dziesiątek, dziewiątek i jakieś tam ósemeczki, tak więc no takie standardowe losowanie. I teraz zobaczcie na mobilność. Może nie jest to pojazd mocno zrywny, tak jak Leopard P T A, ale jeżeli już się rozbujamy, to jak doskonale widzicie, nieźle sobie radzi. Pojazd waży pięćdziesiąt ton i powiem wam szczerze, że tym pojazdem bardzo fajnie się również taranuje niektóre pojazdy. Dobra, ja pojadę na tą flankę. Jeśli chodzi o wygląd, dla mnie naprawdę mega, bardzo fajnie wygląda. Kadłub dość krótki, przy tak małych gabarytach, patrząc ogólnie na P Z-cika, również mamy bardzo fajne maskowanie. Co do opuszczania działa, minus osiem stopni, ale szczerze wam powiem, w ogóle nie jest to odczuwalne, nie przeszkadza przy niektórych pozycjach, gdzie standardowo używam na przykład minus, minus dziesięć czy minus dziewięć, naprawdę w ogóle nie odczuwamy tego. No i prędkość pocisków, jak i również ogólnie celność tego działa jest naprawdę niesamowita. Wieża jest okrągła i tutaj nie mamy zbyt wiele właśnie słabych miejsc na tej wieży. Tak spoglądam, jak nasza drużyna się roz-, rozjechała, ale no w większości pojechali do tego kanionu. Trochę kiepsko, nie mam zbytnio tutaj wsparcia, mam tylko dwa pojazdy, tak więc będę musiał uważać. Najpierw tego kurde małego bym się z miłą chęcią pozbył, tak żeby nam nie psuł gry. No mam tu sporo pojazdów do obijania, ale ten mały kajtek mi będzie przeszkadzał. No nic, zaraz do tych na środku wrócimy. A może jeszcze, dobra. I uszkodzenia trzysta dwadzieścia na strzał. Nie jest to trzysta dziewięćdziesiąt, tyle że słuchajcie, przeładunek. Ja mam już tutaj wszystko na maksa. Mam założoną wentylację, dosyłacz, jak i również stabilizator pionowy. Dodatkowo racje żywnościowe. No, chodź, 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 chodź. Fakt, mógłbym przełączyć sobie na pociski A P C R-y, ale już nie będę musiał z powrotem przerzucać na te pojazdy, które mamy tutaj na środku. Jak na razie cztery do trzech. Nie jest źle. Jednym pojazdem prowadzimy, ale to jeszcze nie koniec, to można powiedzieć dopiero początek.
Dobra. Conqueror, Conqueror, ups. No i chyba zostałem sam. Tak jest. Dobra, jeszcze kwadrat mnie próbuje ugryźć. Dobra, jest pełny W Z. Ale w sumie ja również jestem pełny. tysiąc siedemset pięćdziesiąt punktów wytrzymałości mamy. Jak na dziewiąty tier na czołg średni, myślę, że nie jest źle. I pancerz. Słuchajcie, z przodu kadłuba mamy aż sto dwadzieścia, jak na czołg średni. Tutaj naprawdę nie możemy narzekać. Wieża dwieście pięćdziesiąt z przodu, to już mówiłem. Tyle, że ten pancerz jest bardzo fajnie zrobiony. On potrafi, uwierzcie mi, bardzo dużo odbić. I dlatego wyjeżdżając na przeciwnika możemy sobie naprawdę o wiele, wiele więcej pozwolić niż takim Leopardem P D A. Czy choćby nawet jakimś Pattonem. E pięćdziesiąt nie była może tak zwin-, zwinnym pojazdem. Jednak to jest spory kloc. A on tu gabaryty bardzo fajne. Mała sylwetka. dziewięć do, do sześciu, no wynik. Ups. Dobra, poszedł taranik. <laughs> To już wspominałem, że tym pojazdem bardzo fajnie możemy taranować. Co my tutaj jeszcze mamy? Gdzieś powinien być jeszcze sześćdziesiąt T P, ale gdzie on jest? Nie mam pojęcia. Aha, dobra, jest. No kurde, sporo hapsa ma. Dwa strzały mógłbym od niego przyjąć, szczerze powiem. Przy jego przeładunku można by było pokusić się o wymianę. Ale nic, na spokojnie. Niech gościu wyjedzie. Dobra, dobra. I zobaczcie, bardzo fajnie to działo. Idzie na dół. No niestety weszło. Ale to nic, jeszcze spory zapas mamy. O, gościu przeładunek ma bardzo długi, tak więc kompletnie nie ma szans. Ups. Uch, dostał bułę od borsuka. <laughs> I chyba nie trafił w tego borsuka. Dobra. Kolejny taran. I co nam zostało? Aha, tam jest T V P, artyleria i W T A W dziewiąteczka. Mi się wydaje, że one gdzieś tutaj powinny być na A trzy cztery.
Bo jeżeli nie ma ich przy bazie... Dobra, jest arta. A gdzie jest Wutek? Dość ryzykowne to było, no bo nie wiem praktycznie, gdzie stoi W T A U F. I mogłem zginąć, ale nic. Dobra, jest W T A U F. Dobra. Działo naprawdę jak dla mnie mega. Mega ogólnie jest pojazd. Zobaczcie na to. Zobaczymy teraz celność. <laughs> Coś pięknego. trzysta dziesięć penetracji na pociskach tych premium w porównaniu do Leoparda P T A. Słuchajcie, to jest, no jest różnica, ale nie aż tak wielka, żebyśmy tutaj pojazd przekreślali, że jest słaby. Naprawdę jak dla mnie świetna maszyna i warto, warto jest o niego powalczyć. I teraz zastanawiam się, jak tego się pojawi cała masa, co to będzie się działo. Dobra, pierwsza bitwa za nami, jeszcze jedna, teraz sprawdzimy troszeczkę pancerz wieży tego pojazdu. Szczerze powiem, próbowałem przez kilka bitew wbić M-kę i nie jest to takie wcale łatwe, albo już gracze robili na tych pojazdach niesamowite wyniki, że było tak trudno, aż w końcu się udało, tak więc M-ka wpadła. Mamy sześciu zniszczonych, pięć tysięcy uszkodzeń. Lecimy z kolejną bitwą. Teraz może losowanie będzie ciut lepsze, dlatego że nie będziemy mieli dziesiątek. Mimo to, słuchajcie, pojazd na dziesiątkach jakoś specjalnie sobie z tego nie będzie robił żadnej, zdawał jakoś tam mocno sprawy, że są dziesiątki, bo nawet na dziesiątkach bez problemu jesteśmy w stanie poradzić sobie. Dawno nie grałem tak dobrym pojazdem w grze World of Tanks na konsolę. Oczywiście Non-Stop Wargaming wypuszczał nam jakieś premki, gdzie one są również fajne, ale jeśli chodzi o pojazdy takie właśnie dziewiątego tieru, a nawet dziesiątego, dawno nie miałem tak fajnego, właśnie tak fajnej maszyny jak właśnie ten pojazd, czyli P Z pięćdziesiąt T. No i dobra, tu losowanie bardzo fajne. Zobaczcie, gramy na topce, można powiedzieć. Jest jedna artyleria, to mnie trochę martwi. I to dziewiątka, tak więc, tak więc będziemy musieli uważać. I powiem wam szczerze, grając ogólnie randomy, ja nie wiem, co się dzieje z graczami. Zobaczcie, kto jedzie na górkę. Zobaczcie, jakie pojazdy jadą. W większości cała drużyna jedzie tamtą flanką, gdzie jeden pojazd ich tam zatrzyma. Wystarczy jakiś light, a nawet jest ich trzy, podjedzie, wyświeci i wszyscy stoją. Nikt kompletnie nie jedzie na górkę. Ja nie wiem, co się dzieje ostatnimi czasy, ale gracze zupełnie, zupełnie inaczej grają. Niby coś tam ze mną jedzie, ale no zobaczcie, jak drużyna nam się rozjechała. Wszyscy praktycznie postawali przy jednym krzaczorze. Tam gostek tym P Z-em również podjechał sobie tak, jakby grał lightem.
A uwierzcie mi, pojazd naprawdę pozwoli nam na wiele. Możemy jechać bez problemu na przepychacz i starać się wchodzić w wymianę z innymi czołgami, bo ta wieża ogólnie, nawet i pancerz kadłuba potrafi sporo odbić. Ja nie wiem, co on tam robi tym P Z-em. Dobra. Ach. Dobra, tu już mamy kilka pojazdów. Jest A M X trzydzieści. No, w porównaniu do Niemca o wiele, wiele bardziej miękki pojazd, tak więc nie musimy się wcale obawiać. <laughs> I zobaczcie, w jednym miejscu, aha, już giną po kolei. W jednym miejscu pojazdów nastawało ich tam jak wariaty. Dobra, jest A M X trzydzieści, mamy Tigera sto trzydzieści jeden. Ups. Tu mamy Leosia, tak więc nie są to wymagający, słuchajcie, przeciwnicy. Gdyby oczywiście wyjechali na mnie, no to za wiele nie miałbym do powiedzenia. Niby coś tam jeszcze na moich plecach jest. Dobra, pięknie. Aby nie artyleria, <laughs> aby nie kwadrat. Niech da mi spokój, niech po prostu pokaże, na co stać ten pojazd. Jest jeszcze siódemka. Ja nie wiem, za czym on tam stoi, że ja nie mogłem go trafić w tej bitwie, słuchajcie. Są tam oczywiście takie, nie wiem, schody czy coś i przez te schody nie możemy przestrzelić. Niby pojazd widzimy, świeci nam się na czerwono, ale no, to są właśnie błędy tej gry. Wargaming kompletnie nic z tym nie robi. To na kilku mapach jest tak, że mamy na przykład budynek, wystaje gdzieś tam jakaś, kurczę, rynna czy coś, pojazd niby widzimy, a o, zobaczcie na to. Widzę gościa, świeci mi, mi się na czerwono, a ja nic mu nie mogę zrobić. Nie wiem, dlaczego oni z tym nic nie robią. <laughs> Zobaczcie, ile już odbiłem. <laughs> Świetny pojazd, świetna maszynka. No i to jest właśnie to. Cały czas, kurde, ta siódemka, ona już powinna dawno zejść. dwa do pięciu, nieciekawie. Zobaczcie, jak tutaj jest czerwono. Wprawdzie nie są to może wymagające pojazdy, przeciwnicy, ale mimo wszystko musimy uważać. Musimy uważać na artę. Tu jeszcze co tu jest? M sto trzy, Zawisza czarny. Dobra, tego chociaż skończę. Okej. Tam stoją niszczarki, tak więc musimy uważać. No, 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 no. Chodź, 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 kolego. Ach, kiepsko polosowało. Dobra, przyjąłem. Jeszcze ten mnie zablokował. Chciałem tego lighta, kurczę, zniszczyć. Tak, żeby nie było małego dziada do świecenia.
Gościu bardziej mi przeszkadza niż pomaga. siedem do siedmiu, tak więc no wynik nam się zrównał, ale słuchajcie, jest aż cztery niszczarki i to będzie problem. Dobra, Type cztery Heavy. No nie, ty kolego nie jedź tam na dół, bo te niszczarki stoją przy budynkach i to jest zabójstwo zjeżdżać na dół. Wystarczy, że po prostu light nas będzie świecił i nic nie zrobimy. Artyleria ciągle jest w grze. Dobra, mamy świeże mięso, tak więc obijamy. Tu muszę się niestety posiłkować pociskami premium, czyli hitami. Oczywiście nie za każdym razem mamy pewność, że przebijemy, no bo pojazd może delikatnie stanąć pod kątem, a my go aż tak dobrze nie widzimy. I w porównaniu do wersji pecetowej, słuchajcie, na pececie gościu by sobie przybliżył tryb snajperski, praktycznie miałby go jak na dłoni, a na konsoli, no niestety. I ktoś powie, że na konsoli na przykład łatwiej się gra. Guzik prawda, jest o wiele, wiele trudniej. Dobra. Wypadałoby teraz, kurde, pojechać i zająć się naszą bazą, bo gdzieś mi ten P Z zniknął stąd. On jeszcze sporo H P posiadał. Hmm, hmm, hmm. Co tu robić? Co tu robić? Tych dwóch wariatów pojechało na dół. Nie jest to dobra decyzja, bo ciągle stoją przy tych budynkach na bank niszczarki. Dobra, jest. Jest, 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 jest. Aj, aj, aj. Te pociski są aż tak szybkie, <laughs> że czasami, kurczę, leci przed celem. Dobra, ja wracam na bazę. W T auf. Jeden wutek jest po tej stronie. Na szczęście nie ma artylerii, to jest duży plus. T pięć cztery E jeden go, ją ściągnął, tak więc bardzo dobrze. Ha, ha, ha. Ciągle mały, mały light jest w grze i to nie wiem, czy nie będzie problem. Nic, poczekamy, poczekamy chwilę. Arta i tak nie przeżyje. Tak jest. Jest jeden tutaj wutek, ale czy tylko jeden? Nie wiem, czy ci goście będą mieli ogólnie możliwość powrotu, żeby im pomóc. Dobra, jadę.
Prawdopodobnie Light wbił nam się na kapa, ale kurde, no może być to ryzykowne, słuchajcie, bo... Okej. Dobra. Aha, Light jest tu, tak więc jeden wódek na, na bank kapuje. Nasi wjechali... Dobra, nasi wjechali, słuchajcie, na kapa. Tak więc niszczarki muszą być po tej stronie obie. Ups. Prawie H P nam się wyrównało. No, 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 no. Kurde. <laughs> No ktoś by powiedział, że przymierz, tak? Ale słuchajcie, to nie jest takie łatwe, tym bardziej, że nie wiem, gdzie są te niszczarki. Aha, dwie kapują, jedna jest przy ich bazie. Dobra. Jedna zjechała. Tak więc nasi prawdopodobnie skapują bazę. Dobra, jest W T A U, pięknie. Ajajajaj, szkoda, że kapują. Jeszcze tutaj by było sporo do zabrania, do zgarnięcia. W każdym razie obroniliśmy bazę. <laughs> Bez problemu nasi sojusznicy skapowali ich bazę, tak więc no tak to było. Kolejna M K, sześć tysięcy uszkodzeń, ale mimo wszystko, słuchajcie, widzieliście, że pojazd na górce bardzo fajnie sobie radził. Na szczęście Arta nie wzięła nas na swój celownik, tak więc mogliśmy naprawdę sporo postrzelać i mimo wszystko ogólnie, słuchajcie, wieża mega, działo również, mobilność też jest niezła, tak więc jak dla mnie naprawdę świetna nagroda, bardzo dobry czołg. Z mojej strony to wszystko i już niedługo zobaczycie kolejną nagrodę T dziewięćdziesiąt pięć E sześć. Do usłyszenia, hej!